Na koniec, panie pośle, jak mówi pan o dowożeniu, to, to yy, przypomniałem sobie jedną z naszych rozmów z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z marca i tam znalazłem taki fragment pana posła wypowiedzi.
Mhm. Chodzi o kwotę wolną?
Właśnie.
A.
Ostatecznym terminem, kiedy ta kwota wolna od podatku sześćdziesiąt tysięcy wejdzie w życie, będzie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. My to obiecaliśmy i my to zrealizujemy.
No.
Czy dzisiaj, panie pośle, już pan powie, obiecaliśmy i nie zrealizujemy?
Powiem tak, znaczy, na, znaczy kwota wolna od podatku jest cały czas na stole. Na pewno nie w tym wymiarze od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Natomiast no powiem bardzo szczerze, znaczy, okej, znaczy ja uważam, że to, co obiecane, musi być dowożone, nawet jeżeli to ma być jakby odsunięte w czasie.
No tu była pięć, miała być sześć też, nie?
Natomiast chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, nie ma sprawy ważniejszej niż kwestie bezpieczeństwa, niż kwestie inwestowania w nasz potencjał obronny, potencjał odstraszania.
A tu już to była wojna, jak panie pośle, jak, jak to obiecywaliście.
Tak, ale, ale sytuacja, <laughs> przepraszam, sytuacja jest bardzo, bardzo dynamiczna. Czyli jakby pan nie miał dziewiątego, dziesiątego września, nie miał pan ataku dronowego na Polskę, na terytorium na NATO. Przed. Teraz trzeba, trzeba zbudować systemy, które będą chronić Polaków, żeby Polacy spali spokojnie. Być może mając trochę mniej środków w kieszeniach przez to, że nie, nie wejdzie na czas, to
To tak domknijmy tylko tę kwestię. Nie będzie do, do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku do wyborów kwoty wolnej, prawda?
tego nie wiem. Ja nie jestem ministrem finansów. Chętnie bym zapytał o to ministra Domańskiego, czy jakie ma plany. Dla mnie jest ważne i, i to jest moja rekomendacja. Jeżeli jesteśmy tylko w stanie to zrobić, to potraktujmy to zobowiązanie ewolucyjnie, ile się da, to ulżyjmy Polakom, bo oni wiedzą lepiej od rządu, na co wydawać środki, oczywiście poza kwestiami bezpieczeństwa.
Michał Szczerba, Koalicja Obywatelska, eurodeputowany Platformy. Bardzo dziękuję, panie pośle, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Dobrego dnia.